Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Jarek i mam dzisiaj dla Was jeszcze szybszą prezentację paczki z komiksem superbohaterskim. Kontynuujemy tą tradycję unboxingową. Wybaczcie mi, ale już to chyba weszło mi w krew. W wyniku pewnych zdarzeń, o których w jednym z filmów nagrywałem, tłumaczyłem, zdecydowałem się zmienić dostawcę tejże serii, prezentując i dając jej szansę i najpierw Wam pokazuję szybko, co przyszło, dosłownie krótki filmik, minuta, dwie, bez prezentacji, a dopiero później po przeczytaniu stwierdzam, czy będę chciał tą pozycję trzymać w swojej kolekcji, czy jednak nie i gdzieś tam ona powędruje w ogóle w miejsce, gdzie nie będzie o nim wiadomo. Tak mówiąc najprościej. Nie będzie wiadomo, bo ja tego filmu nie nagram. Ostatnio tych pozycji troszeczkę było, jednak dałem im szansę, zostały u mnie, a tutaj standardowy karton, który otwiera moją paczkę i jak zawsze taka oto informacja, która jest, no powiem szczerze, ciekawa i fajna. Miła, o, w ten sposób powiem. No i co tutaj mamy? Oczywiście mamy to, co część z Was już pewnie mogła zobaczyć, czyli opowieści o Korpusie Zielonych Latarni. Wielka kolekcja komiksów DC Bohaterowie i Złoczyńcy Green Lantern oczywiście, więc przeczytam, dam Wam znać i jeżeli pojawi się na moim kanale tom 51, to znaczy, że uznałem, że jest on na tyle dobry, abym mógł Wam o nim coś opowiedzieć. Więc cóż, wyczekujcie, wyczekujcie takiego materiału. Mam nadzieję, że się pojawi. Jeśli nie, no to znaczy, że po przeczytaniu stwierdziłem, nie, tak nie będzie i wy go nie poznacie. Nie zawita on na mojej playliście właśnie z DC Bohaterowie Złoczyńcy. Także tyle z mojej strony, dziękuję Wam bardzo. Przyszedł kolejny tomik, zobaczymy, co będzie dalej. Oczywiście skomentujcie, polubcie, udostępnijcie, będzie mi bardzo miło. Nie zapominajcie też o tym, aby zasubskrybować kanał, zaznaczyć sobie dzwonek, aby być na bieżąco z tym, co publikuję. No i oczywiście linki w opisie tego filmu, gdzie możecie dołączyć do moich mediów społecznościowych, wesprzeć, ewentualnie nawiązać współpracę. Tyle z mojej strony, widzimy się w kolejnych materiałach. Trzymajcie się, do usłyszenia, do zobaczenia. Cześć!